Cześć, tu Marcel, będę Waszym przewodnikiem po świecie biegów przeszkodowych. Zapraszam na pierwszy odcinek serii Historia Runmageddonu.
Preview.
Dzisiaj opowiem Wam o zimowym weteranie Runmageddonu. Dowiecie się, czym jest zimowy weteran, gdzie już niedługo będzie można go zdobyć oraz czy i kiedy można go było zdobyć w przeszłości. Nim przejdziemy do głównego tematu, powiedzmy sobie w skrócie, czym jest weteran Runmageddonu, bo jeśli tylko pobieżnie zetknęliście się z biegami przeszkodowymi albo z imprezami spod szyldu tego organizatora, to możecie tego nie wiedzieć. Runmageddon rozgrywany jest na 5 dystansach: 3 km, 6, 12, 21 i 42 km. Po odrzuceniu dwóch skrajnych, najkrótszego skierowanego do początkujących oraz najdłuższego przeznaczonego dla największych zapaleńców, pozostają trzy dystanse obecne w Runmageddonie niemalże od samego początku. I właśnie za ukończenie każdego z nich podczas jednego sezonu, czyli najczęściej roku kalendarzowego, otrzymujemy tytuł weterana. A czym jest zimowy weteran? Jak pewnie się domyślacie, przyznawany jest za dotarcie do mety rekruta, klasika i hardcora podczas biegów, które Runmageddon organizuje na początku roku i które nazywane są zimowymi. Już w najbliższy weekend będziemy mieli okazję zdobyć takie wyróżnienie podczas pierwszej imprezy Runmageddonu w sezonie 2023, która odbędzie się w Twierdzy Modlin w dniach 4 i 5 lutego. Możemy tam przebiec trzy dystanse i zdobyć tytuł zimowego weterana. Będzie to też tak zwany weteran w weekend, o którym powiemy w którymś z kolejnych odcinków. Tytuł zwykłego weterana Runmageddonu to coś powszechnego. Jeśli tylko ktoś miał dość sił i samozaparcia, to mógł go zdobywać sezon w sezon od samego początku Runmageddonu, czyli roku 2014. Dodatkowo od 2016 możliwe jest zdobycie kilku takich wyróżnień w ciągu sezonu. Czasem trzech lub nawet czterech, jak na przykład w roku 2021. Z tytułem zimowego weterana sprawa jest trochę bardziej skomplikowana i na ten moment jest to tytuł dość ekskluzywny. Runmageddon regularnie organizuje w zimie biegi na dystansie rekruta i hardcora. Takie zawody mieliśmy co roku, począwszy od sezonu 2016, czyli przez ostatnie 7 lat. Przez ten czas zimowego weterana można było zdobyć tylko dwa razy, w roku 2017 i 2018, bo tylko w tych latach odbyły się zimowe biegi na dystansie klasika. Było to więc na tyle dawno, że ci z Was, którzy niedawno zaczęli startować w Runmageddonach albo nie interesują się jego historią, mogą nawet nie mieć świadomości, że takie wyróżnienie już się pojawiało. W sierpniu 2016 ogłoszono, jak zaczniemy kolejny sezon. Dowiedzieliśmy się, że w styczniu czeka nas bieg w Warszawie z dystansami rekruta i hardcora. Chwilę później zapowiedziano lutowy Runmageddon w Ełku z klasikiem i nocnym rekrutem, co oznaczało, że będzie można po raz pierwszy zdobyć tytuł zimowego weterana. Z ciekawostek, podczas eventu w Ełku po raz pierwszy zadebiutował nocny rekrut rozgrywany w zimie. Pierwszy zimowy event Runmageddonu w nowym sezonie miał miejsce w Józefowie koło Legionowa, czyli de facto pod Warszawą, a nie w stolicy.
Niestety lokalizacja okazała się mało atrakcyjna. Pola pokryte śniegiem, trochę przeżedzonych lasów i okazjonalnie piaszczyste górki. Rekompensatą za to miały być dwie nowe przeszkody. Płonące wrota, o której wszyscy łącznie z organizatorem chcieli jak najszybciej zapomnieć i z tego co pamiętam nie wróciła ona już nigdy na trasę Runmageddonu. Oraz wodne więzienie, które teraz w nieco innej formie znamy pod nazwą Wietkong. I to właśnie przeszkody wodne spowodowały, że zapamiętaliśmy ten bieg na bardzo długo. I w sobotę na rekrucie, i w niedzielę na hardkorze odczuwalna temperatura spadła poniżej zera, a Runmageddon z premedytacją umieścił przeszkody wodne nie tylko na końcu trasy, co robi do dnia dzisiejszego, na przykład umieszczając lodową, czyli kontener lub dół z wodą i lodem tuż przed metą, ale także w jej środku. Zmoczenie tylko nóg przy lekkim mrozie powodowało, że zaczynało nam być trochę za zimno, a musieliśmy zmoczyć się od stóp do głów, bo wisienką na torcie tego biegu była Indiana Jones, która po raz pierwszy pojawiła się na biegu zimowym. Skok z liny do dołu z wodą był nieunikniony, a po takim wyczynie byliśmy zmoczeni od stóp do głów, a ubrania zaczynały po prostu zamarzać na kość. Warto wspomnieć, że teraz, jeśli warunki pogodowe są za ostre, przeszkody wodne są często wyłączane i nie ma ich na trasie, mimo tego, że wcześniej były przygotowywane. Ukończenie hardcora w takich warunkach było nie lada wyczynem. Po kąpieli w Indianie należało pokonać m.in. jeszcze mokre Hope to Rope, które nawet na sucho sprawia sporo trudności. A potem zostać znowu delikatnie schłodzonym w nieobecnej już na trasach Runmageddonu wiatrowej oraz zażyć kolejnej zimnej kąpieli w lodowej. Sama przyjemność. Czy mogło być gorzej? No cóż, owszem, szczyt swoich możliwości w wrzucaniu biegaczy do wody w temperaturach w okolicach zera Runmageddon osiągnął parę miesięcy później na finale ligi w Pabianicach, ale o tym w innym odcinku. Drugim obowiązkowym przystankiem w drodze po pierwszego w historii zimowego weterana był Ełk. Po mało atrakcyjnym Józefowie, do którego już nie wróciliśmy, krajobraz miasta, ruin zamku i parki stanowiły miłą odmianę, a na potencjał tej miejscówki wskazuje to, że Runmageddon wrócił tam po evencie w lecie 2016 i wracał jeszcze kilkukrotnie. Temperatura odczuwalna w trakcie klasika wynosiła około 1 stopnia. Większość biegów wspominam więc przyjemnie, dopóki nie musieliśmy wskoczyć do wody. Runmageddon uwielbia wykorzystywać wszelkiego rodzaju zbiorniki wodne, więc w zasadzie nie powinno to nikogo dziwić. Istotny jest jednak fakt, że po raz pierwszy spotkaliśmy lodową w nowej formie. Nie był to kontener czy dół wypełniony wodą, a przerębel wycięty wprost w jeziorze. Zaraz za nią ustawiono nową przeszkodę – pole dance. Powiedzieć, że była problematyczna z uwagi na lejącą się z uczestników wodę i groźbę przymarznięcia do rur, to jak nie powiedzieć nic.
Ci wszyscy, którzy ukończyli tego właśnie klasika i wcześniejszego hardcora oraz rekruta w Józefowie, mogli już tytułować się pierwszymi zimowymi weteranami Runmageddonu. Wspomnieć tu należy, że osoby, które pominęły rekruta w Józefowie i zdecydowały się na pokonywanie nocnego rekruta w Ełku, musiały to zrobić w temperaturze -1 stopnia, no i niemal całkowitych ciemnościach. Zatem poziom trudności był zdecydowanie wyższy niż w trakcie dziennego rekruta w Warszawie. Jednak o nocnych imprezach opowiem kiedy indziej, tak samo jak o niektórych pominiętych w tej historii przeszkodach, jak wędka żniwiarza, także debiutująca w Ełku. Oprócz wiecznej sławy i chwały od 2016 roku Runmageddon wręcza też tym, którzy zdobyli tytuł weterana, okolicznościową statuetkę. Pierwsze informacje o tym, jak będzie wyglądała statuetka związana z zimowym weteranem 2017, Runmageddon przekazał w listopadzie 2016 roku. Statuetka wyglądała tak. Już wtedy było widać, że w Runmageddonie pracują niezłe śmieszki. Jak się później okazało, to był tylko żart. Choć jak tak spojrzymy na tą statuetkę, to w zasadzie myślę, że wielu by się nie obraziło, gdyby właśnie taką dostali. Była ona naprawdę wyjątkowa i bardzo specyficzna. Prawdziwy wygląd statuetki weterana ogłoszono 8 grudnia i wyglądała ona tak. Oczywiście sama statuetka prezentuje się dość średnio. Aby efektownie wyglądała na półce, należy ją uzupełnić o dedykowane medale. Z rekruta, z klasika oraz ten najtrudniejszy do zdobycia, z hardcora. Po skompletowaniu wygląda ona naprawdę zajebiście. Jak widać, statuetka była unikatowa. Miała napis Zimowy Weteran 2017 Runmageddon, ale nie różniła się zbytnio od tej, którą mogliśmy dostać później za ukończenie normalnego weterana. Znajdziecie różnicę? W zasadzie jest jedna, nie ma napisu zimowy, ale generalnie wygląda tak samo. W sezonie 2023 statuetki, które otrzymamy za zdobycie zimowego weterana, też będą już do czegoś podobne. Będą to w zasadzie statuetki weterana z poprzedniego sezonu, tylko przemalowane na biało i z innym napisem. Jak widać w rebrandingu statuetek Runmageddon ma bogate doświadczenie. Statuetki były naprawdę fajne, miały tylko jedną wadę, medale po prostu z niej wypadały. W kolejnym sezonie Runmageddon zapowiedział dwie zimowe imprezy. Warszawę z dystansem Rekrut i Ełk z dystansem Rekrut i Hardcore. Zachęceni poprzednim rokiem uczestnicy mieli nadzieję, że znowu będzie można zdobyć tytuł zimowego weterana, ale brakowało eventu z klasikiem. Wątpliwości organizator rozwiał miesiąc po ogłoszeniu poprzednich imprez, zapowiadając event w Wierchomli Małej, pierwszy zimowy górski bieg z dystansem rekruta i klasika. Sezon zaczęliśmy znowu w Warszawie. Temperatura wynosiła -7, ale trasa zapisała się w mojej pamięci jako przeraźliwie nudna i monotonna. Ale w sumie czego oczekiwać po evencie na lotnisku Bemowo? Do dzisiaj nie mogę się oprzeć wrażeniu, że była to lokalizacja rezerwowa, bo plan A na ten bieg nie wypalił. Nie wypaliło też nic innego, nie było żadnych nowych przeszkód, nie było nawet śniegu. To, co dobrze wspominam z tych zawodów, to fakt, że po raz pierwszy doniosłem do mety opaskę elity. A one pojawiły się dopiero w czerwcu 2017 roku, o tym powiemy w innym odcinku. Później wróciliśmy do Ełku, gdzie organizatorzy postanowili pocieszyć uczestników po tej nijakiej imprezie na Bemowie.
Tradycji stało się zadość, lodowa została wycięta w przeręblu, a należy wspomnieć, że temperatura oscylowała w okolicy minus 16 stopni. Lekko przemarznięci i zmoczeni po wizycie w jeziorze musieliśmy zmierzyć się z nową przeszkodą, czyli killerplankiem. Wszystkim tym, którym udało się wtedy pokonać, należy się wielka pochwała. Dodam jeszcze, że przed tą końcówką trasy, przed uczestnikami sobotniego hardcora, organizator postawił jeszcze inne wyzwanie. Było to pokonanie kilometrowej pętli dookoła jeziora zwanego Żabim Oczkiem. Problem polegał na tym, że musieliśmy tą pętlę pokonać razem z 25-kilogramowym kamulcem, z trylinką. Ale o takich legendarnych przeszkodach Runmageddonu opowiem więcej innym razem. Trzecią i ostatnią imprezą zimową w sezonie 2018 był event w Wierchomli Małej. Była to impreza zarówno zimowa, jak i górska, co zdarzyło się po raz pierwszy i na ten moment ostatni w historii Runmageddonu. Tym razem pogoda sprzyjała. Przez cały weekend było przyjemnie i słonecznie. Lekko zmoczeni w strumieniu, nie szczękaliśmy zębami, walcząc z killerplankiem, a to istotna różnica w stosunku do biegu w Ełku. Ci, którzy przyjechali do Wierchomli po statuetkę zimowego weterana, musieli przebiec niedzielnego klasika. Ci, którzy nie mieli jeszcze na koncie rekruta, a też chcieli zdobyć zimowego weterana, mogli go zaliczyć w sobotę. Wszyscy ci, którzy zdobyli w 2018 roku tytuł zimowego weterana, mogli odebrać pamiątkową statuetkę z rąk samego prezesa Runmageddonu, czyli Jaro Bienieckiego, a była to najbardziej wyjątkowa statuetka weterana w historii. Nawiązywała wprost do wszystkich trzech miejsc, w jakich biegliśmy zimowe biegi. Do Bemowa, do Ełku i do Wierchomli. Co ważne, po raz pierwszy w historii mieliśmy dedykowane medale na imprezy zimowe. Były one zupełnie inne niż te, które otrzymaliśmy w późniejszej części sezonu. Tym razem nie spadały tak łatwo, ale za to strasznie hałasowały przy zakładaniu. Hardcore, Classic oraz Rekrut. Tak wygląda najlepsza moim zdaniem statuetka weterana, jaka kiedykolwiek została wręczona przez Runmageddon. W mojej prawej ręce statuetka zimowego weterana 2018, w mojej lewej ręce statuetka zwykłego weterana 2018. Różnią się i to wyraźnie. Po takich dwóch sezonach zimowych mogliśmy mieć nadzieję, że zimowy weteran będzie tytułem możliwym do zdobycia i w kolejnych latach. Tak się jednak nie stało. Wszystkie kolejne zimowe Runmageddony odbywały się w twierdzy Modlin pod Warszawą, tylko na dystansach rekruta i hardcora. Dopiero teraz, po 5 latach oczekiwania, znowu otwiera się możliwość zdobycia tego tytułu i przyniesienia do domu statuetki zimowego weterana. Zatem z kim widzę się na starcie 4 i 5 lutego w twierdzy Modlin i kto będzie chciał pobiec wszystkie trzy biegi?